Jak widać, przydały się kreski. Podzieliły one pięciolinię na małe odcinki. Te odcinki nazywają się takty, a kreski, które je oddzielają, to kreski taktowe. W każdym takcie umieszczane są grupy pulsów, albo dwójkowych, albo trójkowych, albo czwórkowych i jeszcze inne grupy pulsów są umieszczane. Grupa pulsów dwójkowych zapisywana jest w takcie na 2, trójkowych na 3, a czwórkowych na 4. Jak wiemy, pulsy są głośne, to zwykle jedynki, raz, dwa, raz, dwa. I ciche, to są te pozostałe. Teraz zaśpiewajmy sobie piosenkę, już wcześniej słyszaną, Wlazł kotek. W jakim takcie będzie pasowała ta piosenka? Wlazł kotek na... Już nie pasuje, bo widzimy, że tu jest akcent, a ta część taktu, ten puls jest słaby, prawda? Więc może w takcie na 3 będzie pasowało. Wlazł kotek na płotek. Pasuje. A piosenka Przybyli ułani pod okienko. Przybyli u... Już nie pasuje, bo tu jest słaby puls, a na słabym pulsie nie może być akcent. Może w takim razie w takcie na 2. Przybyli ułani pod okienko. Tak pasuje. A może jeszcze jedna piosenka? Stary niedźwiedź mocno śpi. Pasuje. A czy tu w takcie na 2 będzie też pasowało? Stary niedźwiedź mocno śpi. Też. Na początku pięciolinii piszemy klucz. Zwykle wiolinowy, ale może być i basowy, i inny, bo nie wszystkie instrumenty mają zapis nutowy w kluczu wiolinowym. Ale co oznaczają te cyfry przy kluczu wiolinowym? Czy mają związek z cyframi podpisanymi pod każdym taktem? Raz, dwa, dwa pulsy, a tu jest cyferka 2. No, by pasowało. Raz, dwa, trzy, trzy i cztery. Raz, dwa, trzy, cztery, cztery i cztery. O, tu pasują dwie cyferki.
Więc chyba mają związek, ale w tym takcie czwórka nie pasuje do dwóch pulsów. W tym takcie czwórka nie pasuje do trzech pulsów. Więc co oznacza ta dolna cyfra? Dzięki cyfrom umieszczonym pod każdym taktem od razu widać, ile jest pulsów w każdym takcie. A czy te cyfry przy kluczu wiolinowym na to wskazują? Jeśli tak, to która? Górna czy dolna? Sprawdźmy. Dwa pulsy w takcie, cyfra górna 2 na to by wskazywała. 4 nie. Trzy pulsy w takcie, cyfra 3 pasuje. 4 nie. 4 pulsy w takcie, cyfra 4 pasuje. 4, druga dolna też. Przynajmniej w tych taktach, która cyfra pasuje, na pewno górna. Co oznacza więc dolna? Podpowiedź. Potrzebne będą prawdziwe nuty. Zobaczcie, w tej kolorowej tabelce są nuty. A co to są nuty? Nuty są jak litery. Litery służą do czytania, a nuty do grania, śpiewania albo klaskania. Wyobraźcie sobie, że te nuty chcą przejść przez jezdnię po kolorowych pasach. Ustawiają się na żółtym pasie i przechodzą. Robią umowne kroki. Ta nuta pierwsza jest tak długa i duża, że robi jeden krok i już jest na mecie. Start, meta. Ta druga nutka jest dwa razy krótsza, więc robi dwa kroki. Ta znowu cztery razy krótsza, robi cztery kroczki. Ta z kolei 8 razy krótsza, więc robi 8 kroczków. Ta 16.
Od ilości naszych umownych kroków pochodzą nazwy nut. Ta robi jeden cały duży krok, więc to jest cała nuta. Dwa razy krótsza to półnuta, robi dwa kroczki. Cztery razy krótsza ćwierć nuta, robi cztery kroczki. 8 razy krótsza ósemka, 8 kroczków robi. I 16 razy krótsza szesnastka, 16 robi kroczków. Symbolem dla każdej nuty jest cyfra. Cyfra 1 jest dla całej nuty, bo robi jeden duży krok. Symbolem dla półnuty jest cyfra 2. Symbolem dla ćwierćnuty jest cyfra 4. Symbolem dla ósemki jest cyfra 8 i symbolem dla szesnastki jest cyfra 16. Myślę, że domyślacie się już, co oznacza cyfra 4 jako dolna cyfra w naszych poprzednich przykładach. Na spacer idzie cała rytmiczna rodzinka. Oprócz mamy, cioci, dziadka, babci, ponieważ szykują zdrowe sałatki dla wujka i stryjka, którzy mają imieniny. Przechodzą przez jezdnię na kolorowych pasach. Tata robi jeden krok na każdym kolorowym pasie. Córeczki, dwojaczki, żeby nadążyć za krokiem taty, robią dwa kroczki. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Córeczki, czworaczki, żeby nadążyć za krokiem taty, robią cztery kroczki. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. Z kolei tata, żeby nadążył za dwa razy grubszym wujkiem, lubi jeść czekolady. Musi zrobić dwa kroki. Raz, dwa, raz, dwa. A żeby nadążyć za cztery razy grubszym stryjkiem, lubi jeść chipsy i inne smakołyki. Nie naśladujcie jego. Tata musi zrobić cztery kroki. Raz, dwa, trzy, cztery. W tym czasie stryjek robi jeden długi krok. Raz.
A wujek dwa. Raz, dwa. Tata jeden. Raz, dwa, trzy, cztery. Na każdym pasie. Dwojaczki dwa. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Czworaczki cztery. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. Tata je marchewki i inne różne warzywa, dlatego jego krok jest w sam raz, ani nie za długi, ani nie za krótki. Łatwo nim mierzyć inne kroki. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Dwa razy krótsze. Raz, dwa, raz, dwa. Dwa razy dłuższe. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. Cztery razy krótsze. Raz, dwa, trzy, cztery. Cztery razy dłuższy. Dlatego krokiem taty, czyli ćwierćnutowym, zwykle mierzymy takty. Wtedy te kroki, tak jakby pulsy ćwierćnutowe, nazywają się miarami taktu. Ale miarą taktu może być również ósemka, półnuta, rzadziej, a najrzadziej cała nuta i szesnastki. Teraz na pewno już wiecie, co oznacza ćwierćnuta jako dolna cyfra w naszych poprzednich przykładach. A wujek i stryjek może zaczną jeść sałatki, będą zdrowsi. Gdy przechodziła przez jezdnię rytmiczna rodzinka, mogliśmy zobaczyć, jak długie robiła kroki, czyli też jak długie były nuty. Długość nuty, to znaczy czas trwania nuty, nazywa się wartością rytmiczną. Wartość rytmiczna wszystkich umownych ścieżek rytmicznych czy torów rytmicznych jest taka sama. Wartość rytmiczna całej nuty równa się wartościom rytmicznym dwóch półnut, czterech ćwierćnut, ośmiu ósemek i 16 szesnastek. Porównajmy wartości rytmiczne nut do wartości pieniędzy. Jeśli każdy kolorowy pas, czyli każda ćwierćnuta, kosztowałaby złotówkę, to cała nuta kosztowałaby ile? 4 złote. Półnuta 2 złote, ćwierćnuta złotówkę, ósemka pół złotówki, czyli 50 groszy, a szesnastka ćwierć złotówki, czyli 25 groszy. Jeśli przez każdy kolorowy pas ćwierćnuta przechodziłaby jedną sekundę, raz, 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 to cała nuta przechodziłaby 4 sekundy, półnuta 2, ćwierćnuta sekundę, ósemka pół sekundy, czyli na jedną sekundę zmieściłyby się dwie ósemki, szesnastka ćwierć sekundy, czyli na jedną sekundę zmieściłyby się 4 szesnastki. A ile kosztowałaby, w cudzysłowie, cała nuta i półnuta? 4 złote plus 2 złote równa się 6 złotych. A ćwierćnuta i ósemka, złotówka plus 50 groszy równa się złoty 50. A 5 szesnastek plus ósemka. Złotówka plus 25 groszy, razem 2 złotówka i 25 groszy, plus 50 groszy, czyli razem złoty 75. A ile trwałaby ćwierćnuta i półnuta? Sekunda plus 2 sekundy, razem 3 sekundy. A ósemka i 2 szesnastki. Pół sekundy plus razem pół sekundy, sekundę. Może sami zrobicie sobie takie zadania? A jeśli nuty zaczęłyby się ścigać, biegnąc przez jezdnię, to która nuta byłaby na mecie pierwsza? A na koniec, jeśli jesteście ciekawi, to wujek i stryjek bardzo wyszczupleli. Zamiast chipsów jedzą teraz marchewki. Co prawda chodzą tak samo długo, ale to dlatego, że teraz medytują nad wartością rytmiczną, raczej odżywczą swoich sałatek, a czasami też nad wartością swoich portfeli.
Która więc nuta przybyła na metę pierwsza? Odpowiedź? Żadna, ponieważ, jak pamiętamy, wszystkie ścieżki rytmiczne miały taką samą wartość rytmiczną, a wartość rytmiczna to jest długość trwania nut. Wszystkie w sumie nuty na każdej ścieżce rytmicznej trwały tak samo, więc wszystkie przybyły na metę w tym samym czasie. Dużo już wiemy, a teraz spróbujemy nauczyć się realizować różne pulsy. Na przykład lewa ręka będzie realizowała puls ćwierćnutowy, a prawa szesnastkowy. Zaczynają razem. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. Zamiana rąk. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. A teraz puls ósemkowy, prawa ręka. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Zamiana rąk. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Ćwiczymy po kilka razy, tylko tutaj byłoby za długo, ale żeby tak bardzo dokładnie uniezależnić ręce, to trzeba ćwiczyć po wiele razy. A teraz puls półnutowy. Raz, dwa, raz, dwa. Od zamiana rąk. Raz, dwa, raz, dwa. I teraz puls całonutowy. Raz, dwa, trzy, cztery. Zamiana rąk. Raz, dwa, trzy, cztery. No i teraz zobaczcie sami. Posłuchajcie też, jakie będą realizowane pulsy. Żeby było bardzo równo, to liczymy. Raz, dwa, trzy, cztery miary sekundowe, czyli ćwierćnutowe. Umowne miary sekundowe. A jeżeli są również ósemki jako miary taktu, to wtedy liczymy jeszcze pół sekundy, czyli raz i. Raz to jest początek tej sekundy, a i jest dalsza połówka sekundy. Raz i dwa i trzy i cztery i. Raz i dwa i trzy i cztery i. Czyli na każdy puls półsekundowy, czyli ósemkowy, wypadają po dwie szesnastki. Raz i. Raz, dwa, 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 raz, dwa. Raz i dwa i trzy i cztery i. Zamiana rąk. Raz i dwa i trzy i cztery i. To są bardzo trudne rytmy, ale te są już łatwiejsze. Raz i dwa i trzy i cztery i. Raz i dwa i trzy i cztery i. Zróbcie sobie takie ćwiczenia. To są bardzo przydatne ćwiczenia do późniejszych realizacji różnych rytmów w utworach. Idź, podskocz, idź, podskocz, podskocz, idź, podskocz, idź. Biegnij sobie, podskocz, biegnij sobie, podskocz, podskocz, biegnij sobie, podskocz, biegnij sobie. Pływaj, idź, idź. Rysuj kwadrat, pływaj, pływaj. Co ja robiłam? Przemieszczałam się slalomem wokół nut i w ten sposób tworzyłam różne rytmy. Żeby było prościej, to możemy teraz tylko wskazywać rytmicznie nuty. Idź, podskocz, idź, podskocz. Podskocz, idź, podskocz, biegnij sobie. Biegnij, skacz, biegnij, skacz, skacz, biegnij, skacz, biegnij. Pływaj, idź, podskocz. Możemy sobie robić takie rytmy i możemy też zmieniać ręce rytmicznie. Jedna ręka przeskakuje z pasa na pas w tempie miar ćwierćnutowych, a druga przeskakuje z nuty na nutę, czyli z jednej ścieżki rytmicznej na drugą ścieżkę rytmiczną. Mam pytanie, czym różni się puls od rytmu? Czy puls to też rytm?
Puls to też rytm, ale jednorodny, jednostajny. Rytm jest bardziej zróżnicowany, zawiera różne wartości rytmiczne, ale może też być pulsem. Żeby dokładnie, bardzo równo, rytmicznie wykonywać rytm, trzeba równo liczyć. Możemy sobie pomagać, podstawiając jakieś wyrazy, na przykład równo mówiąc w stosunku do miary ćwierćnutowej: biegnij sobie, podskocz, idź, pływaj, rysuj, kwadrat. Możemy też podstawiać sylaby rytmiczne. Ta, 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 ti, ti, tiri, tiri. Możemy też liczyć kolejne miary ćwierćnutowe. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Możemy też liczyć miarami ósemkowymi. Raz i dwa i trzy i cztery i. Raz i dwa i trzy i cztery i. Możemy też liczyć miarami szesnastkowymi. Liczymy do czterech kolejne grupy szesnastkowe. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery, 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 raz, dwa, trzy, cztery. A jak wam się wydaje, jak liczą muzycy?